Witam. Kolejny tydzień za nami, w którym bardzo dużo się działo, ale o tym za chwilę. Na początku proszę o polubienie i subskrybowanie kanału. Dziękuję bardzo. W środę poznaliśmy dane o inflacji w Stanach Zjednoczonych i te dane okazały się lepsze od prognoz, tak? Wszystko spadek o jedną dziesiątą więcej niż prognoza przewidywała. Reakcja na takie dane dolara tylko mogła być jedna, jest to ta czarna świeca, tak? Wieczorem w środę mieliśmy oświadczenie F O M C, decyzja w sprawie stóp procentowych. Oczywiście stopy zostały na takim poziomie jak wcześniej. Rynki nadal wyceniają tylko jedną obniżkę stóp procentowych w tym roku. Jak dla mnie to Fed jest trochę zachowawczy i obserwuje, co się dzieje, tak? Zazwyczaj Fed jest taki trochę opóźniony, zre-, z, opóźnioną ma reakcję na te wszystkie dane. Potem myślę, że znowu będzie gonił, nadrabiał to, że nie obniżył wcześniej stóp procentowych. Tak zazwyczaj jest. Więc ja bym się spodziewał tutaj dwóch obniżek stóp procentowych w tym roku, ale jak będzie, zobaczymy, tak? Co zrobi Fed. Fed za to podniósł stopę bezrobocia do poziomu cztery przecinek dwie dziesiątych i w kolejnych latach zakłada, że taka stopa bezrobocia utrzyma się. Aktualnie stopa bezrobocia wynosi cztery procent. Historia niestety pokazuje, że nigdy dotychczas w historii nie udało się coś takiego osiągnąć. Zawsze te przewidywania były zbyt optymistyczne i później następował szybki wzrost stopy bezrobocia. Zobaczymy, czym, czy tym razem też tak będzie, ale Fed liczy, że tak nie będzie. Zobaczymy. We wtorek poznaliśmy dane o inflacji producenckiej, P P I, tak, w Stanach Zjednoczonych, która okazały się te dane dużo lepsze, tak, niż prognozowano. Ale widać, że przybyło nam bezrobotnych. Przewi-, prognoza mówiła o dwustu dwudziestu pięciu tysiącach, a było dwieście czterdzieści dwa tysiące. Więc tutaj dolar powinien Dolar powinien dalej się osłabić, ale niestety nie stało się tak. Z tego powodu, że doszło do dużych zawirowań na rynku europejskim. Chodzi tutaj dokładnie o Francję. Kapitał zaczął uciekać w bezpiecznego dolara, tak, i trochę też w złoto, co tam mieli, mamy na nim trochę wzrostów pod koniec tygodnia. Jeden z polityków za dużo powiedział oficjalnie, powiedział, że straszył kryzysem finansowym i taka powstała mała panika, tak? Znając życie, wszystko niebawem wróci do normy i zapewne wiele osób na tym skorzysta, na tej sytuacji, gdzie teraz właśnie nastąpiła przecena euro. Ten spadek to właśnie informacje, znaczy reakcja euro na wiadomości z Francji, tak? Myślę, że tam, gdzie się leje krew, tam najlepsze są okazje. No zobaczymy, jak będzie. Ja jestem nastawiony tutaj na buy. Szukam miejsca, żeby podłączyć się na wzrosty. Liczę, że dolar będzie się jednak osłabiał. Sytuacja we, we Francji się unormuje. Dolar znowu powróci na swoją drogę, tak, i zacznie się osłabiać, bo tak, bo dane z rynku pracy są dużo słabsze, tak, więc be, wzrosną oczekiwania na podwyżkę stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. A jak będzie, przekonamy się niebawem. Wykres złota, tutaj mamy tak delikatne wzrosty na tym złocie po informacjach Fra- we Francji, tak, kapitał zaczął uciekać do bezpiecznego złota, bezpiecznego dolara, tak, no to widać. Oczywiście złoto pozostaje w konsolidacji, tak. Nadal tutaj widzę jeszcze taki trend wzrostowy. Powinniśmy jeszcze podejść raz w górę, wtedy, kiedy dolar zacznie się osłabiać. Złoto wtedy powinno na tym skorzystać. Ujek nadal broni się, tak, pozostaje w takiej konsolidacji, tak, w trendzie bocznym.
Może być to dystrybucja, tak, dużych graczy, tak, wychodzą z pozycji i no ja prędzej bym tu liczył już, żeby na to, że ten trend się odwróci, niż będzie ciąg ten yy, nadal wzrostowy. No ale poczeka-, chyba trzeba będzie jeszcze trochę na to poczekać. Teraz ropa, tak jak wcześniej mówiłem, takie miałem wrażenie, że jakby ktoś to, nie wiem, wyczyścił ulicę z tej, z tych pozycji, tak? Taki szybki zjazd, wyczyszczenie ulicy z pozycji i wracamy na poziom tej konsolidacji. No dopóki Biden, rząd Bidena trzyma rękę na ropie, no to nie spodziewałbym się tutaj dużych wzrostów. Tak? Ropa jest tym narzędziem, które e, narzędziem w rękach polityków. Wiadomo, mamy w listopadzie wybory, tak? Więc tu musi, nie może inflacja wzrastać, tak? Rząd Bidena musi być ten najlepszy, tak? Żeby później na niego głosowano. Miedź tak jakby troszeczkę wyhamowała, te ostatnie spadki wyhamowały. Oczywiście mówiłem, że tu potrzeba czasu, żeby miedź jeszcze poszła raz na, te, no, na ten szczyt, tak? Do tego poprzedniego szczytu dotarła, a może i go wybiła, tak? Ale na to potrzeba czasu. I też powinna, i też gospodarka chińska powinna w tym pomóc, jeżeli tam będzie się rozwijało, rozwijała odpowiednio ta gospodarka, to miedź, będzie duże zapotrzebowanie na miedź i tym samym miedź będzie rosła. Jeżeli chodzi o indeksy chińskie, to trochę mnie przeraża ten głęboki spadek, tak? Trochę głęboko zaszliśmy. Stoję z boku, obserwuję. Tak jak mówiłem, ja bym szukał tutaj jeszcze baja, tak? No ale zobaczymy. Stoję z boku, obserwuję. To samo China pięćdziesiąt, też głęboki ten spadek mamy, tak? Powinniśmy się tu zatrzymać gdzieś na tym oporze, a my poszliśmy niżej. No, stoję z boku, obserwuję. Jeżeli jesteśmy już przy indeksach, to S and P pięćset nadal jest w trendzie wzrostowym, wybija nowe A T H, tak, wybił tutaj. Nasdaq też, tam jest chyba bodajże blisko A T H, tak. Amerykańskie indeksy mają się dobrze, tak. Ale wiecznie tak nie będzie właśnie. Ja myślę, że trwa pomału dystrybucja dużych graczy, tak. Ubierają ulice w akcje.
Dlatego te są jeszcze te wzrosty, tak? My jako ulica wierzymy, że będzie jeszcze, będziemy szli na nowe szczyty, a oni się pozbywają już akcji, tak? I potem my zostajemy z akcjami, a oni się cieszą. Tak, tak to jest w Stanach, tak? Niestety w Europie wygląda to całkiem inaczej. Indeksy w Europie zaczęły spadać. Już skończył się tutaj trend wzrostowy. Trochę to przypomina taką odwrotność do tego, co ja mówiłem w lutym, tak? Wtedy giełdy europejskie były na, robiły nowe A T H, a Stany Zjednoczone, indeksy amerykańskie były w tyle, tak? Teraz amerykańskie indeksy są w, na nowych A T H, a Europa już spada, więc później będzie czas na Stany Zjednoczone, tak? I przejdziemy w cykl pieniądza. To wykres giełda francuska, duże spadki po tych informacjach też polityków. Giełda włoska też chyba już ma wzrosty po, za sobą, tak? Czas na spadki. W Anglii na to samo wygląda, tak? No i DAX też poleciał prawie tysiąc punktów od szczytu. Więc później będzie czas na giełdę, na indeksy amerykańskie. Ameryka później dołączyła do tych wzrostów na indeksach giełdowych, więc jako ostatnia odpadnie. I na koniec Bitcoin, którym wszyscy liczą, że zrobi wreszcie, chociaż jeszcze raz podejdzie na ten rekord, tak, czy zrobi jakiś A T H i wtedy każdy się zacznie wysypie i na tym będzie koniec. Tak, czekamy, tak, tu potrzebny jest słaby dolar, żeby e, Bitcoin poszedł na nowe szczyty. Na pewno sytuacja we Francji nie pomaga temu. To tyle na dzisiaj i do usłyszenia za tydzień. Pozdrawiam, Tomek.